Rozmowa, przebywanie w jednym pomieszczeniu czy zwykły uścisk ręki. Brzmi jak coś zupełnie normalnego, prawda?
Troszkę jest zapomniana, trochę o różnych innych problemach opowiadamy, a to wciąż tacy pacjenci są.
Mowa o osobach zmagających się z wirusem H I V, czyli ludzkim wirusem niedoboru odporności.
My dzisiaj o tym głośno mówimy, żeby przestrzec tych wszystkich, którzy mogą potencjalnie gdzieś tam na, ulec temu zakażeniu. Z tego jakby powodu staramy się to nasze młodsze pokolenie przygotować do tego, aby wiedziało, jak postępować w tego typu sytuacjach.
Jak zatem należy postępować? Z pewnością nie panikować.
Doszliśmy do momentu, gdzie większość pacjentów otrzymuje terapię, która składa się z jednej tabletki przyjmowanej raz dziennie. Jest to terapia skuteczna, bezpieczna, dzięki której pacjenci, jeśli są odpowiednio wcześnie zdiagnozowani, mogą żyć długo i normalnie.
Bóle głowy, zmęczenie, ból mięśni, gardła, powiększenie węzłów chłonnych, owrzodzenia, czerwona wysypka to jedne z pierwszych objawów zakażenia wirusem H I V. Czasem jednak działa on w ukryciu.
Może zdarzyć się tak, że tych objawów nie będzie i, i, i że po prostu będziemy mieli okres taki bezobjawowy.
Tym bardziej ważne jest, by się badać i rozpowszechniać wiedzę w tym temacie.
Chcemy po prostu uwrażliwiać, chcemy, chcemy, aby młodzi ludzie wyposażeni już w odpowiednią wiedzę wkraczali w dorosłe życie. Chcemy, aby także wzajemnie między sobą przekazywali te pozytywne aspekty zdrowotne.
Takie działania mogą pomóc obalić mity związane z chorobą. Przez długi czas ludzie błędnie zakładali chociażby, że wirus H I V rozprzestrzenia się poprzez dotyk.
Musimy zachować zdrowy rozsądek i musimy wiedzieć, co nam szkodzi, a co nie. Nie musimy tych osób marginalizować, możemy z nimi spokojnie żyć, mogą być naszymi przyjaciółmi, znajomymi, możemy się z nimi kontaktować i możemy wspaniale z nimi spędzać czas.
Błędne przekonania związane z wirusem i stygmatyzacja dotknęły również Freddiego Mercury'ego, który dowiadując się o swojej chorobie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, pomimo widocznych objawów, starał się je ukryć i zaprzeczał, że cokolwiek mu dolega. W tamtym czasie choroba była nieuleczalna i wokalista zmarł zaledwie cztery lata po jej wykryciu. Co gdyby jednak zachorował później?
Kilka lat po śmierci Freddiego Mercury'ego wprowadzono do leczenia tak zwaną terapię HAART, czyli wysoce aktywną terapię antyretrowirusową i być może gdyby Freddie Mercury zakaził się troszeczkę później, udałoby się, że żyłby aż do dziś.
Przełomem w obaleniu mitów związanych z H I V oraz AIDS okazał się historyczny moment, w którym księżna Diana bez rękawiczek uścisnęła dłoń mężczyzny chorego na AIDS. Zdjęcie wykonane w tamtej chwili wywołało sensację wśród mediów i pomogło w zwalczaniu stygmatyzacji osób chorych.
No tak powinniśmy naśladować, tak powinniśmy działać, tak, tak powinno się robić.
Dla Kuriera Akademickiego Julia Zielińska.